Cześć, witam Was w podsumowaniu stycznia, w którym powiem, co się zmieniło w portfelu, a zmieniło się całkiem ciekawie. Sprzedałem Alphabet, kupiłem, zaraz Wam powiem co, i jeszcze prezent od XTB. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Oczywiście inwestujecie na własne ryzyko, wiąże się to z dużym ryzykiem i utratą finansów. Musicie grać odpowiedzialnie. Zawarte w tym materiale treści nie są poradą inwestycyjną. Zostawcie subskrypcję i lecimy już z sprzedażą Alphabetu. Dlaczego to zrobiłem? Wiele osób było w szoku, jak wrzuciłem na swojego Xa informację o tym, że pozbyłem się Alphabetu 30 stycznia, czyli tydzień temu. No tutaj Alphabet od początku tego portfela był spółką, którą kupiłem dlatego, że podczas ceł Trumpa spadło to bardzo dużo i wiedziałem, że to jest jeszcze taki potencjał do wzrostu, że na pewno na tym się zarobi. No i miałem rację, okazało się, że zarobiłem 863 zł 63 grosze plus 101%. Dlaczego sprzedałem? Ja uważam, że ta spółka może zrobić nawet 500 zł za akcję, znaczy 500 zł, 500 dolarów za akcję. Ale ja osobiście w portfelu IKE mam troszkę inną strategię, bardziej skupiam się na dividend growth w spółkach. Też chciałbym utrzymać IKE na GPW, może kiedyś to się zmieni, ale na dzień dzisiejszy chciałbym, żeby tam były raczej spółki z GPW, Alphabet był ostatnią spoza. No może będę w dolarze po prostu inwestował w jakieś amerykańskie akcje, ale to zobaczymy. Dalej dywidenda Synektik 32,25, 10,75 za akcję. Zostało na moje konto zasilone no trzy akcje skromne, bo skromne są już od pułapu 168 zł, więc dosyć długo to trzymam. No i co kupiłem? Kupiłem trzy akcje CD Projekt Red. Cena za akcję 242,20, łącznie 726,60. I dlaczego akurat CD Projekt? Dlaczego w sumie sprzedałem Alphabet za dwa koła, żeby kupić CD Projekt 3 akcje? Dlatego, że ostatnio dzięki temu, że no w sumie Alphabet wydał swoje to AI do robienia gier, no to spółki gamingowe, gdzieś tam deweloperskie i tak dalej spadły mocno, no bo poczuli to zagrożenie. Wiadomo, że CD Projekt nie spadł aż tak jak na przykład Unity, no bo jednak Unity trochę inna specyfikacja. Ja uważam, że to jest szukanie igły w stogu siana i zanim na tym silniku od Gemini, od Google ktoś stworzy jakąkolwiek średnią albo nawet słabą grę, którą gdzieś tam wyda, to minie jeszcze trochę czasu, a ja gram po prostu pod bardziej spekulację, pod wydanie Wiedźmina czwórki, ale no tutaj jeszcze chyba dokupię sobie z 4 akcje, tak myślę, ale czekam, bo na razie kurs jest w tendencji spadkowej. Ja miałem wcześniej już 3 akcje po około 200 chyba 3 zł i teraz dokupiłem sobie kolejne 3, więc mam 6, jeszcze 4 i będę miał 10. Myślę, że to by był spoko pomysł na to, żeby właśnie sobie zagrać tak spekulacyjnie. Trochę tam dawno nie grałem takich rzeczy, więc można coś pomyśleć. Tutaj lekkie, że tak powiem, przemeblowanie nastąpiło w portfelu REIT-ów w USD, ponieważ sprzedałem spółki takie jak Ventas, PHP i delikatnie sprzedałem też S&P 500, bo po prostu potrzebowałem, żeby kupić 4 akcje Realty. Teraz w portfelu REIT jest 40 akcji Realty, więc jestem zadowolony z tej liczby. Summa summarum chciałbym dobić do 50, myślę, w tym roku. To jest taki, można powiedzieć, cel na ten portfel trochę. Teraz Realty chyba 63 dolary, 200 dolców na plus jestem na nim, więc fajnie to wszystko poszło. Uważam, że póki co dobrze to się rozwija. No i ogólnie jestem zadowolony z prosperowania portfela, mimo że ostatnio są spadki. Ja te spadki też odczuwam, ale myślę, że jeżeli będą jeszcze większe spadki, to sobie coś dokupię, bo mam 3000 wolnych środków, żeby jakieś tam zakupy, powiedzmy, zrobić. No i dziękuję oczywiście bardzo za prezent od XTB. Dostałem taki kubek, dostałem długopis i magnes. Napisałem w czerwcu maila, czy bym taką paczkę mógł dostać i dostałem, także dziękuję tam całemu działowi marketingu, pani Dianie i zarządowi XTB, że chcieli mi w ogóle takie coś wysłać, bo teraz widziałem, że już nie chcą wysyłać. Ja dziękuję Wam również za ten odcinek. Zostawcie subskrypcję, napiszcie, co się zmieniało w Waszych portfelach, jakieś większe ruchy. Do zobaczenia, cześć!